Chciałabym podziękować pracownikom służby zdrowia, tym wszystkim, którzy pracują w aptekach, laboratoriach, karetkach, szpitalach. Dziękujemy za Wasz trud.
Bardzo dziękuję paniom z mojego przedszkola, Dorotce, pani Mariolce i Karolinie za to, że mi przesyłają lekcje.
Dziękujemy Wam za Waszą pracę. Za czas poświęcony dla naszego życia i zdrowia.
Jesteście wspaniali, dlatego łączymy się razem z Wami w akcji Pokaż
Serce i zostań w domu.
Dziękuję wszystkim tym, którzy nie mają możliwości i komfortu pracy zdalnej i pracy z domu, którzy codziennie chodzą do swojej pracy i dbają o to, abyśmy my mogli ten czas przetrwać bezpiecznie w naszych domach. Dziękuję.
We are really grateful for all the support from doctors, nurses, hospital staff and paramedical staff for their dedicated contributions. Also, thanks to our O B C management and staff for their able guidance in helping us through this process. Here, every contribution counts, and we are thankful to all those who made our work life and also personal life safe and healthy.
Dziękuję wszystkim wolontariuszom za ich empatię i troskę o drugiego człowieka.
Nie zapominajmy o tych, którzy muszą chodzić do pracy, dlatego że ten kryzys właśnie jest w centrum ich pracy. Ryzykują swoim zdrowiem, a może nawet życiem, aby ratować nas i tych, którzy tego najbardziej potrzebują. Miejmy ich w pamięci i podziękujmy im wszyscy.
W imieniu zespołu kancelarii serdecznie dziękujemy służbie zdrowia, wolontariuszom oraz darczyńcom za ogromny trud wkładany w walkę z koronawirusem. Dziękujemy.
Dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się w akcję Zostań w domu.
Bardzo dziękujemy wszystkim weterynarzom, którzy dbają, aby nasze <laughs> zwierzaki pozostały zdrowe.
Dziękujemy tym, którzy leczą, sprzątają, gotują, kasują i dostarczają.
Ja dziękuję wszystkim optymistom, szczególnie tym działającym w biznesie, za to, że są przedsiębiorczy, że działają, że są kreatywni i wiedzą, że ten kryzysowy moment też się kiedyś skończy. Trzymam za nas wszystkich kciuki.
Dziękuję każdej mamie, mamusi, za wysiłek, za cierpliwość, za kreatywne pomysły, za zaangażowanie, za wielką miłość. Dziękuję. Jesteś dobrą matką i świetnie Ci idzie.
Wielu z nas codziennie naraża życie, wykonując swoją pracę. Są to policjanci, pracownicy sklepów, kierowcy, pracownicy służby zdrowia. Zwykłe słowa dziękuję nie wystarczą. My jesteśmy Wam dozgonnie wdzięczni i dziękujemy z całego serca. Zostańmy w domu.
Dziękujemy wszystkim pracownikom aptek za ich poświęcenie, za to, że w obecnych, jakże trudnych dla nas wszystkich czasach możemy na nich liczyć każdego dnia.
Dziękujemy, tato, że ratujesz świat. Brawo, brawo, tata. Tada!